Coraz więcej LEDów.
Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam was w moim kąciku zainteresowań. Kurde. Podano do stołu. Kurde. Jest to jednopłytkowy komputer WAFER L X osiemset R jedenaście M X w wersji jeden kropka jeden. Podesłany mi razem ze stacją ZIP przez Geniusia. Spróbuję to dzisiaj uruchomić, choć nie ukrywam, że już się za to zabierałem bez skutku. Ale najpierw przerwa na reklamę.
Saper się sprzedał.
A chcesz powąchać?
Nie chcąc wracać na pierdzącą dupę, nawiązałem współpracę z Letyshops. Letyshops to serwis, który pozwala uzyskać zwrot części pieniędzy z zakupów przez internet w ponad trzech tysiącach sklepów, na przykład Allegro, AliExpress, Media Expert, Morele, Komputronik, a nawet pyszne kropka p l. Letyshops poleca użytkownikom sklepy, a w zamian dostaje prowizję, której część trafia na konto użytkownika. Tak uzbierany hajs jest realną walutą i wypłacić można go na konto bankowe albo PayPal.
Spoko, jeśli w końcu przestaniesz oszczędzać na prądzie dla mnie.
No.
Rejestracja jest łatwa, aby się zarejestrować, wystarczy wejść na stronę letyshops kropka p l, w tym miejscu wpisać adres mailowy i utworzyć hasło. Na podany adres e-mail przyjdzie link aktywacyjny. Można zarejestrować się również za pomocą konta Google lub Facebook. Aby aktywować cashback w interesującym nas sklepie, wystarczy wybrać go z listy, pojawi się informacja z potwierdzeniem. Można też zainstalować wtyczkę, która po przejściu do sklepu sama zasugeruje, że jest możliwość włączenia cashbacku. Wszystkie potrzebne linki będą w opisie.
No i gitara.
Komputerek zdaje się reprezentować rodzinę terminali, mierzy jakieś czternaście i pół na dziesięć na jakieś dwa i pół centymetra w najwyższym miejscu i bez kości RAM waży jakieś sto osiemdziesiąt gramów. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to duża liczba różnego typu gniazd. Zacznijmy może od najbardziej oczywistych, czyli dwa razy U S B, co ciekawe dwa porty Ethernet, port COM, V G A, czterdziestoczteropinowe złącze I D E, dwa złącza SATA, zasilanie na Molex, z drugiej strony płytki, slot karty Compact Flash. Przeznaczenia reszty złącz doszukałem się w instrukcji obsługi do bliźniaczego modelu R dwanaście. Producent sprzedawał ten komputerek co prawda z zestawem wtyczek i przejściówek, których nie mam, co jednak myślę zasługuje na pochwałę. Pinauty tych wszystkich złącz są dostępne w instrukcji obsługi. Fajnie, że chce mi się je wszystkie dorabiać. W sensie nie chce mi się. Obok I D E są dwa złącza interfejsów L V D S i T T L do podłączenia matrycy. Obok złącza zasilania są wyjścia do zasilania trybu standby, o ile dobrze rozumiem, wentylatora i inwertera, jeśli ktoś podłącza matrycę. Dalej gniazdo diod L E D, gniazdo baterii BIOSu oraz panelu audio. Pod tym dużym czarnym złączem znajduje się gniazdo przycisku reset, power, złącze opisane w instrukcji obsługi jako Digital I O, port L P T, dwa porty C O M oraz złącze klawiatury i myszy P S dwa. Pod złączami SATA znajduje się jeszcze podwójne U S B i oczywiście musieli zrobić to po swojemu, bo jak wczoraj przemierzyłem, to odwrócone są kierunki zasilania w tym sensie, że jeden rząd ma plus z tej strony, a drugi z tej strony. Jakby ktoś chciał podłączyć sobie standardową wtyczkę z dwoma rzędami, no to mógłby się fajnie naciąć. To wielkie czarne złącze to duże złącze będzie. To duże czarne złącze to P C ukośnik sto cztery, obok pominięte przeze mnie wcześniej złącze zasilania dla niego. Jak można się domyślić, złącze to służy do podłączania kart rozszerzeń w tym właśnie standardzie. Razem z otworami na P C B i za pomocą dystansów umożliwia układanie modułów w stosy. Nic takiego nie mam, więc zainteresowanych zapraszam po prostu do Wikipedii. Komputer posiada jednordzeniowy procesor A M D Geode L X osiemset o prędkości pięćset megaherców, złącze pamięci RAM typu D D R. Posiadam jedynie dwie takie, jeden gigabajt oraz dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów. Producent podaje, że można wsadzić tutaj do jednego gigabajta, ale ten mój jeden gigabajt nie chce tutaj działać, skazany jestem na to dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów. Chipset to A M D Geode C S pięć pięć trzy sześć, co mówi mi dokładnie nic i czekam na wszystkie komentarze, że powinienem to wymawiać po angielsku, ale sorry, nie chce mi się łamać języka, za mało rozrewolwerowany rewolwerowiec dzisiaj wymówiłem. Są tutaj również dwie karty sieciowe o prędkości stu megabitów, z tego co przeczytałem. No ten kontrolerek tego P C sto cztery, o którym też nic nie wiem, i kontroler RAID o nazwie Ali, służący do obsługi portów SATA i działający nieco dziwnie, to znaczy obsługa SATA uruchamia się dopiero po uruchomieniu BIOSu, co powoduje, że w BIOSie na przykład nie widać podłączonych dysków SATA i stwarza to najróżniejsze kłopoty i problemy, o których za chwilę. Ogólnie coś dupnięty jest chyba ten kontroler. Jak już wcześniej mówiłem, próbowałem już walczyć z tym komputerkiem. Z jakiegoś powodu początkowo nie chciał uruchamiać się wcale. Niedziałający RAM odrzuciłem, a ten wciąż w kółko się restartował. Nie był temu winny mój zasilacz warsztatowy, do którego go podłączyłem. Nie były też winne nośniki do niego podłączone, ani inne urządzenia. Po prostu pewnego razu zaczął działać. Procesor się cholernie grzeje, nie wiem, może miał jakieś zimne luty czy coś, a jak się nagrzał, to się poprawiło. <laughs> He, nie wiem. Wymieniłem mu też kondensatorki na zasilaniu, bo nie trzymały parametrów. No i to tyle, włączajmy pomału. Jako dysk twardy spróbuję tutaj użyć znaną Wam już pamięć flash o pojemności dwa gigabajty na czterdziestoczteropinowe złącze. Ogólnie rzecz biorąc, komputerek ma tutaj zworkę, która służy ustawieniu automatycznego włączania po podaniu zasilania.
Ruszył. A no tak, nie mam do niego bateryjki, więc BIOS się wywala, ale to w sumie mniejsza. W BIOSie botowanie z SATA jest domyślnie wyłączone. Domyślnym pierwszym urządzeniem do botowania jest stacja dyskietek, której nie ma tutaj nawet jak podpiąć, no ale w sumie mniejsza. <laughs> Może być na U S B. Co ciekawe, z U S B to całkiem dobrze botuje. Są jakieś ustawienia dla O S dwa. Próbowałem tutaj ruszyć O S dwa i też nie ruszył. Można sobie ustawić prędkość procesora, każdą, o ile będzie to pięćset megaherców, coś odnośnie ramu, pamięci graficznej, dajmy mu tutaj sześćdziesiąt cztery megabajty, żeby nie było tak. Jest trochę rozbudowanych ustawień odnośnie matrycy, jeśli ktoś właśnie podłączałby pod to złącze L V D S albo T T L, o ile dobrze pamiętam, że tak się to nazywa. Ciekawostką jest, że nie przewidziano tutaj żadnego panelu L C D czy coś takiego, a złącze V G A nazywa się w BIOSie C R T. Na tym złączu P C sto cztery są jakieś chyba wyprowadzenia I S A, no i coś od przerwań, takie tam proste rzeczy. Najbardziej problematyczną dla mnie rzeczą jest to, że nie mam przejściówki z I D czterdzieści cztery pin na I D czterdzieści pin i nie mogę tutaj podpiąć żadnego normalnego dysku, albo chociażby C D albo D V D ROMu. No i tak, chciałbym tutaj zainstalować jakiś lekki system, stary może, albo po prostu lekki. Pierwsze co przychodzi do głowy to nagrywarka i kabelek SATA. Z tego co widzę, to jednak muszę przejść na jakiś większy zasilacz, a mój warsztatowy do sprawdzenia. No dobra, palmy dziada. Sprawdźmy, czy jebnie. Ale teraz to już za późno na takie żarty. Ene due rabe. Załadujmy tutaj Windowsa dziewięćdziesiąt osiem. Aha, klawiatura nie zadziała. No świetnie, po prostu świetnie. No i co? No i gówno. Tak jakby zupełnie ignorowało obecność nagrywarki. Na nagrywarkę jest jakby ten kontroler obrażony. Druga próba to samo. No to może płyta zła. Albo tory. Dajmy tutaj Windowsa dwa tysiące. Również gówno. To może zmienię port, sprawdzę połączenia, czy na pewno wszystko styka. Jeszcze raz. O, zaczęło jakby coś wykrywać. No i tak będzie sobie wykrywał tą nagrywarkę do końca świata. Ciekawostką jest, że no tak nie działa, ale przez przejściówkę U S B już rusza. Jednakże nie jest w stanie praktycznie niczego zbotować. Jakiś czas temu jeden z widzów w komentarzach nauczył mnie nowego słowa, a brzmi ono defenestracja, co oznacza akt wyrzucenia kogoś lub czegoś przez okno. W akcie desperacji wyszarpałem nawet nagrywarkę ze swojego głównego kompa, ale to i tak nic nie dało, ani przez SATA, ani przez przejściówkę U S B. Podłączenie dysku twardego potraktowanego jak pendrive z wgranym obrazem dysku również nie daje żadnych rezultatów. Za pomocą programu H P U S B Disk Storage Format Tool, mogłaby ta nazwa być jeszcze troszkę dłuższa, utworzyłem na pendrive'ie dysk startowy, a obok skopiowałem pliki Windowsa dziewięćdziesiąt osiem. Sprawdźmy, czy będzie to działać. Załadowała się linia komend. Setup. Ha, kurwa. No dobra, ale teraz tak. Dymi się. Dlaczego to sprawdza dysk C, a nie ten, który chciałbym użyć? Przecież w tym wypadku dyskiem C Jest pendrive. Narzędzie, które tutaj zainstalowałem i które prawdopodobnie nie jest nawet DOSem, nie wykrywa też innych dysków poza tym pendrive'em. Podejście kolejne, zainstalowałem na pendrive'ie Hiren's Boot C D oraz umieściłem na nim pliki instalacyjne Windowsa dziewięćdziesiąt osiem. Żeby było łatwo, wybiorę sobie Windowsa Mini X P. Aha, o kurwa, łaskawie zbotowało z płyty przez U S B. I po pięciu minutach zupełna cisza. Oh, tworzenie dyskietki nazwanej cofnij. Pomiń, cofnij. Nie ma dyskietki. Pomiń, cofnij. Nie ma dyskietki. Pomiń, cofnij. Kurwa, jego wypaj. Co za kurwa gówno. Pierdolone graty. Co za szajs, ja pierdolę. Nie dość, że trwa to kurwa całe godziny, to jeszcze w dupę se wsadź tego SanDiska, kurwa mać. Nic nie naprawiaj, wypaj po prostu. <clears throat> Ogólnie rzecz biorąc, potrzebuję tutaj jakiegoś małego systemu typu Windows dziewięćdziesiąt osiem to najchętniej, bo na pięciuset megahercach i dwugigabajtowej pamięci flash nie za wiele ruszy. Okej, jeszcze jedną nadzieją jest instalator Windowsa dwa tysiące stworzony w programie WinSetup from U S B. No i tutaj przynajmniej jest dostęp do jakiegoś konfiguratora dysków, a w przypadku Windowsa dziewięćdziesiąt osiem nie dokopałem się nawet do F-diska. Nie wiem, może czegoś nie umiem. Czekaj, czy tutaj nie ma opcji szybkiego formatowania? Zajebiście, kolejny pasek postępu. No i chuj, nie znam tej ścieżki, skąd ja mam znać tą ścieżkę? No i sprawdziłem sobie na laptopie, gdzie znajduje się ten plik i system podaje właściwą ścieżkę, chyba że jest kłopot, nie wiem, z literą czy z czymś. <laughs> No i tym razem ruszył dalej. Ja pierdolę. Jak ja tego wszystkiego nie rozumiem, nie umiem objąć po prostu swoim małym muszczkiem, to jest masakra. Dobra, będzie tutaj więcej narzekania niż właściwej treści, kurde. I pomyślę, że wszystkie te problemy zniwelowałaby taśma I D E czterdzieści cztery pin, a w zasadzie przejściówka, do której mógłbym podłączyć jednocześnie stację C D oraz dysk twardy. No i kurde, instalacja się powiodła. Na tym cholerstwie siedzi system wreszcie. Yeah, ale zajebiście. Fajnie też, że w systemie były sterowniki do kart sieciowych. Nice. Um, Exploder? Jest tu Exploder? Halo? Eee, jest i internet. Kurde. No to teraz czuję się pocieszony, bo myślałem, że spędzę kolejne dwa dni na tym cholera, a nie mam czasu. Dobrze jest. Kurde, Google to naprawdę wszędzie świetnie śmiga, nie? Co to za czcionka? Takiej jeszcze nie widziałem. To teraz się zastanawiam, dążyć do zainstalowania tutaj Windowsa dziewięćdziesiąt osiem, czy już sobie po prostu kurna odpuścić? Jak jest z zajętością dysku? Łe, jeszcze gigabajt miejsca został. Po dłuższym czasie poszukiwania sterowników skończyło się na tym, że Windows dwa tysiące przestał się uruchamiać nawet w trybie awaryjnym.
No i kurna bez kitu przestał się uruchamiać. Pobrałem kilka wielkich paczek sterowników, wśród których mam nadzieję znaleźć sterowniki do tego komputera. Problem jest taki, że tylko na stacji dyskietek system wyszukuje te sterowniki folder po folderze automatycznie, a jak podepnę dysk twardy, to już muszę wskazać konkretny plik na nim. Trochę lipa, ale całe szczęście w tym systemie pendrive wykrywany jest jak dyskietka. Dlatego wziąłem taki szesnastogigowy, wrzuciłem na niego dużą bazę sterowników i postaram się jeden po drugim zainstalować. Może coś znajdzie, zobaczymy. Ale saper, po co te kombinacje? Ano po to, że nie ma tych sterowników w sieci, albo znowu nie umiem znaleźć. Wpisując A M D Geode L X osiemset, Google praktycznie nic nie zwraca oprócz paru aukcji. Najłatwiej to byłoby znaleźć dump płyty dostarczanej przez producenta, ale na to są marne szanse. No i podobno znalazł się sterownik dla kontrolera magazynowania masowego. No proszę, zajebiście. Tak w ogóle obczajcie sobie taką stronkę, no bo szukam tych sterowników i trafiłem na stronę, gdzie ktoś zadał pytanie. Nie wiem, to chyba jakieś boty generują czy coś. W każdym razie, cześć chłopaki, po prostu szukam A M D L X V G A Driver. Czy ktoś ma pomysł, skąd mogę go pobrać za darmo? No i tu ludzie odpisują, o tutaj ktoś link podał, prawda? Link został potwierdzony, wszystko w porządku, dzięki, temat zamknięty. Chuj, że każde kliknięcie w nazwę użytkownika prowadzi do tej strony. Kliknięcie jakiegokolwiek niby linku też prowadzi do tej strony. Odpowiedzieć nie można. Takie nabijanie ludzi w butelkę. Ciekawe, co się kryje pod tym przyciskiem ściągnij, kurwa. Gacie se ściągnij, na łeb załóż. Kurwa, też się nic nie kryje. Hmm, nie rozumiem tego. Znaczy wiem, prawdopodobnie pod tym linkiem miał zostać podpięty jakiś kurna wirus. Co za sraka. A to gówno przestało się uruchamiać, już doszczętnie wisi tego od kilkunastu minut. Jedyne co można zrobić, to wejść w tryb awaryjny. I kolejna ciekawostka. Jeśli wpięta jest pamięć flash i znajduje się na niej system, to nie ma możliwości uruchomić systemu na przykład z pendrive'a. Celem instalacji świeżego. Trzeba by na przykład, nie wiem, popsuć jakoś botowanie tego systemu znajdującego się na pamięci flash. Kto to kurwa wszystko wymyślał? Naprawdę, bez kitu. No dobra, może Linux. A mam tutaj taką dystrybucję Linuxa, która nazywa się w tłumaczeniu cholernie mały Linux i faktycznie waży ledwie pięćdziesiąt megabajtów, który przysięgam, że kiedyś działał. Normalnie to się on uruchamia w pełni automatycznie, ale warto dopisać do uruchamiania Xsetup, co pozwoli ustawić kilka parametrów takich jak język klawiatury, wykrywanie tej klawiatury i grafikę. No i ogólnie to fajnie. System jest dość czytelny, ma przeglądarkę Firefox, nie obciąża proca i nie zżera ramu, nie zżera, żera, o Jezu, nie mogę się wysłowić, nie zżera ramu. W tej chwili zużywa dwadzieścia dwa megabajty Spoko, fajnie, fajnie. Prosty, szybki system w sam raz na pięćset megaherców proca. Tylko że kurwa nie obsługuje mojej klawiatury. O, czajcie, po jakichś piętnastu minutach uruchomił się SLAX dziewięć jedenaście. Śmiga, kurde, dobrze śmiga. Jak już się załaduje, to chyba nawet to działa. O kurde, TinyCore Linux tutaj całkiem nieźle działa. Nie wiem, czy będzie teraz widać, bo te kolorki są tutaj kiepskie. Pierdziela osiemdziesiąt dwa megabajty ramu, nie obciąża za bardzo proca i naprawdę dość szybko śmiga. No i też nie ma zbyt wielu rzeczy w systemie ogólnie rzecz biorąc. A i co ważne, działa ta moja śmieszna klawiaturka z nim. W sumie tylko te przezroczystości są nieco niepotrzebne w tym wypadku. I Firefox się nie uruchomi, bo potrzebuje procesora z zestawem instrukcji S S E dwa. Dobra, niech będzie. Gówno na patyku będzie. Tutaj nawet standardowa wtyczka nie pasuje. Dobra, sprawdźmy, gdzie to ma plus, a gdzie ma minus. Na górnym plus z prawej, a na dolnym z lewej. Co cztery złącza to nie jedno. Czas chyba sprawdzić, czy jebnie. Test. Tu działa i tu działa. Powinno być gitara. Tak więc myszka, klawiatura i powrót do cholernie małego Linuxa, który jak widać przy chwili cierpliwości jest w stanie nawet odpalać w Firefoxie proste strony internetowe. Kurde, mając taki komputerek już ma się jakiś dostęp do informacji, nie? No niestety Facebook nawet w tej jego najprostszej formie na tym komputerze zawodzi. Oprócz tego, że ciągle wywala potwierdzanie certyfikatów, to stronę Stare Pro dałoby się przeglądać. Ile ramu jest zeżarte? siedemdziesiąt jeden megabajtów. Niestety nie udało mi się przejść na elektrodę i naszą klasę. Tego myślę nie muszę nikomu tłumaczyć. No, jest edytor tekstu, to najważniejsze. Dobra, w sumie, bo już mi się nie chce, ale ogólnie rzecz biorąc fajny ten cholernie mały Linux. Chyba sobie go zachowam, bo naprawdę śmiga, śmiga nieźle. Odpala niektóre proste strony. Myślę, że na lepszym sprzęcie odpalałby też lepsze. Może da się zaktualizować tego Firefoxa albo dać lepszą przeglądarkę na przykład. Są różnego typu edytory, można grać w gry. W sumie nieźle, w sumie fajnie. Podoba mi się to. A co do tego wynalazku, to już jestem na tyle zmęczony, że nawet nie chce mi się bluzgać, kurde. Kupa niestandardowych złącz, problemy z botowaniem, dziwne rozwiązanie, jeśli chodzi o złącze SATA. Nie wiem, zmęczyło mnie to gówno, dwa dni całe, kurde.
No i oczywiście zapraszam do rejestracji w usłudze Letyshops. Linki macie w opisie.
No nic, mówił dla was Saper, pozdrawiam, cześć.